Takao jest uczniem drugiego roku w liceum Fuju i obecnym prezesem klubu tworzenia prawdziwych gier. Osobowość. Takao jest prostą, dumną i czasami gęstą dziewczyną, która może być bardzo uparta, ponieważ naprawdę nienawidzi przegrywać i szybko chowa urazę do każdego z wielu powodów. Pomimo swojej twardej postawy dość łatwo daje się zastraszyć i w każdej chwili jest skłonna do płaczu. Jednak w głębi duszy jest bardzo słodką i miłą dziewczyną. Takao bardzo troszczy się o swoich przyjaciół i zawsze jest chętna do pomocy i wsparcia. Pomimo swojej zazwyczaj twardej postawy, w rzeczywistości jest dość kompetentna i jest dobrym przywódcą, prowadząc prawdziwy klub tworzenia gier od krawędzi rozpadu, a nawet zdobywając nagrody za swoje gry. Jednak jej interakcje z klubem tworzenia fałszywych gier często sprawiają, że jest zdenerwowana, sfrustrowana lub zawstydzona. Zazwyczaj jest jedną z bardziej zrównoważonych postaci w dziwnych sytuacjach, zwykle odpowiadając na zachowanie innych ludzi. Jednak może też szybko dać się złapać chwili i zachowywać się równie dziko żywi romantyczne uczucia do Kenjiego Kazama, odkąd pomógł jej pogodzić się z Roką Shibasaki. Pomimo swojej zwykłej postawy Takao głęboko podziwia jego dobroć i chęć pomocy innym. W związku z tym nieustannie stara się spędzać z nim czas, nawet do tego stopnia, że czasami zaniedbuje swoje obowiązki klubowe. Chociaż jest bardzo nieśmiała w swoich uczuciach, poczyniła wiele nieśmiałych zalotów w jego kierunku. Jednak jej wysiłek często pozostaje niezauważony ze względu na jego gęstość. Mimo to nadal się o niego troszczy i często stara się go wspierać. Może również być bardzo zazdrosna o jego związek z wieloma dziewczynami, co sprawia, że jest bardziej konkurencyjna o jego uwagę. Takao jest również bardzo zapalonym graczem, jej głównym hobby jest granie w nie, a nawet zarywanie wszystkich nocy, pomimo irytacji sióstr. Wszystko, co jest związane z grami, staje się bardzo podekscytowana i pełna pasji, a nawet gotowa bardzo wcześnie czekać w kolejce, aby kupić swoje ulubione. Jest również bardzo biegła w tworzeniu zabawnych i unikalnych gier z różnych gatunków. Jak wspomniano wcześniej, jest obecną przewodniczącą Game Creation Club i zdobyła nagrody za ich osiągnięcia. Nawet klub tworzenia fałszywych gier poprosił ją o pomoc w stworzeniu dla nich jednego, ku jej przerażeniu. Tło. Takao był częścią oryginalnego klubu tworzenia gier wraz z Roką Shibasaki, dopóki Roka nie odszedł, przyjmując odpowiedzialność za incydent, który spowodował odejście innych członków klubu. To sprawiło, że klub znalazł się na skraju zniszczenia, co zmusiło Takao do znalezienia nowych członków. W końcu spotka się i zwerbuje obecnych członków. Razem odbudowali klub, zdobywając nawet nagrodę za swoją grę. Jednak, gdy Takao próbował zaprosić Rokę z powrotem do klubu, ta odmówiła, ponieważ stworzyła również swój własny klub tworzenia gier. Ten czyn sprawił, że Takao poczuł się zdradzony i rozwinął urazę do klubu.
Od tego czasu aktywnie próbowała rozwiązać klub, aby sprowadzić Rokę z powrotem do początku serii. Przegląd. Takao mieszka z nieznanym z imienia ojcem, matką i dwójką rodzeństwa, najstarsza siostra i średnia siostra. Po tym, jak jej próby zamknięcia klubu tworzenia gier Temp lub wchłonięcia go przez jej własny klub nie powiodły się, zaczyna regularnie kręcić się wokół ich klubu do tego stopnia, że jej członkowie rzadko ją widują. Wygląd. Takao jest dziewczyną o jasnej karnacji z grubymi, jasnobrązowymi włosami sięgającymi do pasa, które są związane w warkocz z grzywką rozchyloną pośrodku. Jak większość postaci z anime, Takao ma grzywkę i kosmyki włosów otaczające jej twarz, podczas gdy nosi czerwoną opaskę pod włosami, brązowe oczy, a jedną z jej najbardziej godnych uwagi cech jest jej niezwykle duży rozmiar biustu, co sprawia jej trudności z zapinaniem zamka dresowego, gdy go nosi, a one bardzo podskakują ze względu na swój rozmiar. Takao odziedziczyła po matce sylwetkę i dużą klatkę piersiową, podczas gdy jej najstarsza siostra i druga siostra mają płaską klatkę piersiową. Ciekawostki. Podobnie jak inne postacie w D-Frag, ich nazwiska odnoszą się do stacji kolejowych w Japonii, ponieważ Takao pochodzi od stacji Takao w Tokio. Takao jest jedną z niewielu dziewczyn, które wyraźnie podkochują się w Kenjim Kazamie. Inne dziewczyny, które wyraźnie podkochują się w Kenjim to Roka Shibasaki, Funabori i Hata Takawdu. Często zarzuca się, że Takao ma ponadprzeciętne zdolności fizyczne, jest w stanie odepchnąć kogoś na dużą odległość lub w pojedynkę powstrzymać zamykające się kamienne drzwi. Sugeruje się, że jej siła została odziedziczona po matce, która również wykazywała podobne zdolności. Inne postacie również komentowały lub sugerowały, że jest to spowodowane ich dużym rozmiarem biustu. Takao zaliczył interesujący epizod w The World God Only Knows Season dwa Episode pięć jako postać w Galszkajmy. Według Matsuaizi i Takasaki ona i Funabori są dwiema popularnymi dziewczynami, które chłopcy w ich szkole uważają za pożądane jako dziewczyny.